Dwa zdania wprowadzenia, choćby dla porządku. Rozpoczyna się nowa, nowa kadencja. Jesteśmy po wyborach. Terminy ustawowe tak się kształtują, że właściwie poprzednik jest zobowiązany do przygotowania projektu budżetu i przedstawienia go radnym. I w tym czasie dokonują się wybory. Przychodzi nowy burmistrz, bez względu na to, czy to jest ten sam, czy inny, ale nowa kadencja się rozpoczyna. Jeśli mamy do czynienia ze zmianą na stanowisku burmistrza, to jest pewien kłopot z całościowym, kompleksowym wniknięciem do tego projektu przez nowego burmistrza, no siłą rzeczy też przez zmienioną radę. W związku z tym, że taką mamy akurat sytuację istotnych zmian w samorządzie miejskim, zdecydowałem się na wniesienie, na wniesienie do projektu tak zwanej autopoprawki. Autopoprawka wynika przede wszystkim z dyskusji, jakie odbyły się na posiedzeniach komisji. Mimo że terminy były dość krótkie pomiędzy zaprzysiężeniem a dniem dzisiejszym, bo jeszcze w trakcie były święta Bożego Narodzenia, debat tych odbyło się dość dużo. Były bardzo wnikliwe, bardzo rzeczowe, na tyle oczywiście, na ile nam czas, ten krótki czas pozwolił. Autoprezentacja, prezentacja tej autopoprawki będzie miała taki charakter. Za chwilę ogólnie, punktowo przedstawię, czego dotyczy, a później wrócę do tak zwanego załącznika inwestycyjnego. Pierwsza sprawa to inwestycje drogowe. Zaplanowano cztery i pół miliona. Poruszamy się w obrębie tej kwoty, ale w wyniku już przeprowadzonych rozmów i wniosków na komisjach zwiększono plan na budowę i remont chodników o trzysta tysięcy.
Pozostawiono tak zwaną, może inaczej powiem, zaproponowaliśmy w autopoprawce konkretne nazwy ulic, które w obrębie tej kwoty będą realizowane. Już w tej chwili możemy podać ich nazwę, Państwo macie to w dokumentach. I z czterech i pół miliona, które zostały w projekcie zapisane, po uwzględnieniu konkretnych ulic oraz trzystu tysięcy na remont chodników, jako zadania wyodrębnionego, pozostało jeszcze milion czterysta. Wpisujemy jako zadanie budowa i modernizacja dróg bez podawania konkretnych ulic. Wrócimy do tego w toku realizacji budżetu, tak jak to zresztą na komisjach było ustalone. Wiemy dobrze, że wniosków związanych z ulicami jest dość dużo, sugestii płynących od mieszkańców, a przekazywanych przez radę, przez radnych. I teraz naszym zadaniem, zarówno administracji, jak i państwa radnych, będzie wykreowanie takich ulic w ramach tej kwoty milion czterysta i ewentualnie kwot, które zostaną po rozstrzygnięciu, rozstrzygnięciu przetargów, aby to odbyło się z maksymalnym publicznym, z maksymalną publiczną akceptacją. Tak więc jeszcze poza ulicami, które są już wpisane, będą prowadzone inwestycje drogowe w wymiarze, który po prostu będzie wynikiem mm, szerokiego konsultowania. Zmniejszono zarówno plan dochodów, jak i plan wydatków, remont i modernizacja jatek. Z uwagi na to, że sprawa jatek budzi od wielu lat dyskusję, a może nawet i kontrowersje, zdecydowaliśmy się na to, aby przeprowadzić wewnątrz Rady wraz w społeczeństwie debatę na temat dalszego losu jatek. Czy wchodzimy w dość kosztowny remont Czy też nie wchodzimy? Bo ustalić trzeba główne priorytety, główne cele tego miejsca. Z tej racji zdecydowaliśmy się na zdjęcie dochodów zewnętrznych w wysokości czterystu dwudziestu pięciu tysięcy i siłą rzeczy wydatków w tej samej kwocie. Zlikwidowany został w autopoprawce plan na zadanie przebudowa szybu windowego na kwotę stu siedemdziesięciu tysięcy. Zwiększono plan na wykupy gruntów, dotyczy to oczywiście pasów drogowych, o pięćdziesiąt tysięcy. Tu jest zwyżka trzynaście, trzynaście i pół procent. Na inwestycje w zieleń tu jest dosyć duża zwyżka, bo z czterdziestu zaproponowaliśmy siedemdziesiąt tysięcy, a więc ponad sto trzydzieści procent. Na temat zieleni w mieście było dosyć dużo uwag i oczekiwań daleko idących, stąd też wychodzimy naprzeciw tym oczekiwaniom. Również duże oczekiwania są w zakresie punktów świetlnych. Zwiększona była kwota w stosunku do roku trzynastego o sto procent, co trzeba odnotować, ale jeszcze z uwagi na to, że zdjęliśmy zadanie pod nazwą przebudowa szybu windowego, więc tutaj są pewne środki i dokładamy jeszcze trzydzieści tysięcy na nowe punkty świetlne. Piąty punkt to plan gospodarki niskoemisyjnej. Omawialiśmy to dość szeroko na komisjach. Dochody siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, wydatki dziewięćdziesiąt trzy. Tutaj chodzi o środki zewnętrzne w wysokości osiemdziesiąt pięć procent. Taki plan gospodarki niskoemisyjnej będziemy wykonywać w piętnastym roku. Zwiększono wydatki na wniosek M O P S, Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, na asystenta rodziny. Zaktualizowano wartość dotacji dla samorządu. To jest niewielka kwota, cztery, w przybliżeniu powiem cztery i pół tysiąca. I punkt kolejny to wyjście naprzeciw uwagom R I O. Zmniejszono plan wydatków na promocję, tak jak Państwo macie tam w materiałach zapisane, o trzydzieści tysięcy. I teraz y, zgodnie z tym, co ja powiedziałem na początku, wrócę do punktu inwestycje drogowe.
W planie wydatków majątkowych w obrębie autopoprawki mamy pozycję inwestycje drogowe cztery i pół miliona. I teraz tak. Poszczególne zadania inwestycyjne. Kościuszki, przebudowa ulicy, Leśna, przebudowa ulicy, Makuszyńskiego, Oficerska, Parcelacyjna, Podstoczysko, dokumentacja, Przeskok, przebudowa ulicy, Sucharskiego, przebudowa ulicy, Sztarka, przebudowa ulicy, Traugutta, dokumentacja, Wiosenna, przebudowa ulicy. Dość dużo dyskusji było na ten temat na posiedzeniach komisji. Yy, przebijał się, akcentowany był taki oto pogląd, żeby nie realizować ulic w zbyt wysokim standardzie, czyli z szerokimi pasami zieleni, z chodnikami. Nie dlatego, że nie są potrzebne, tylko dlatego, że oczekiwania w zakresie budowy ulic są tak duże, że najpierw trzeba wyjść tym oczekiwaniom naprzeciw i zwiększyć długość, ilość metrów, które są realizowane. Mój pogląd jest bardzo zbieżny z tym, co było mówione przez Państwa radnych na komisjach, dlatego też w kilku miejscach, tam gdzie dokumentacja była, no i tam gdzie dokumentacja uwzględniała i kosztorysowanie uwzględniało budowę chodników, tam te pozycje zostały zmniejszone i to, co mamy tu w budżecie, to są kwoty kosztorysowe, ale bez chodników, tak jak to było podnoszone na komisjach i jak zostało na komisjach uzgodnione. Były uwagi, że pewnie to są zawyżone kwoty, że przetargi pójdą mniejszymi kwotami, ale my, przygotowując autopoprawkę, przygotowując projekt, musimy przyjmować jakieś kwoty. Nie możemy sobie dowolnie ich kształtować, musimy coś, co będzie względnie przejrzyste, przyjąć. Stąd też przyjmujemy wartości kosztorysowe, bo na czymś trzeba się opierać. A dopiero rynek, czyli przetargi otwarte, będą wskazywały realnie yy, obowiązujące ceny. Mamy oczywiście wszyscy nadzieję, że będą to przetargi w niższych cenach niż tutaj jest to zapisane. Ale wtedy, już o tym mówiłem, będziemy mieli oszczędności, ilość ciągów drogowych będzie zwiększana.
Hmm. Jeszcze odniosę się do chodników. Otóż wielu z Państwa mówiło o tym, żeby pochylić się, tak w skrócie mówiąc, nad sprawą centrum miasta, które no nie wygląda, jeśli chodzi o chodniki, najlepiej. Na tyle dużo było tych uwag i od Państwa, i od mieszkańców, no i chyba na tyle realne są te potrzeby, że zdecydowaliśmy się na ten nowy punkt, yy, budowa i modernizacja chodników na dodatkowe trzysta tysięcy złotych. Yy, Wielu z Państwa mówiło o tym, że przede wszystkim centrum miasta tu jest mocno zaniedbane, że chodniki mają po no, dużo lat i nie wyglądają najlepiej i nie jest to nie tylko, jest to nie tylko kwestia wizerunku, ale zwykłej wygody ludzi i naszej odpowiedzialności za, za wygląd i za tą, ten komfort życia, chociażby w tak prozaicznej sprawie jak nierówne chodniki. Stąd wychodzimy naprzeciw, podwajamy tę kwotę. Natomiast co do szczegółów, no oczywiście trzeba tutaj w obrębie administracji ratusza yy, przygotować się od strony dokumentacyjnej. Yy, będziemy o tym rozmawiać na pewno na, na komisjach, żeby to yy, realizować te zadania no, przy maksymalnej, przy maksymalnej zgodzie yy, tutaj z Państwa, z Państwa strony. Jeśli chodzi o ten załącznik inwestycyjny, to właściwie chyba wszystko już zostało powiedziane. Gdyby były pytania, to bardzo proszę. Raz jeszcze publicznie, teraz wobec publiczności, Państwa, którzy będą przez media śledzili nasze obrady. Raz jeszcze chciałem podziękować za życzliwe potraktowanie tego pierwszego dla mnie budżetu. Co prawda, tak jak zostało powiedziane, przygotowanego przez poprzednika, ale autopoprawką skorygowanego i po tych wszystkich wyjaśnieniach, które zostały tutaj przeze mnie złożone. Sądzę, że to jest kolejny krok na drodze takiej bezkolizyjnej współpracy pomiędzy burmistrzem miasta, czyli organem wykonawczym, a Radą Miasta. Sądzę też, że to kolejny powód do naszej wspólnej radości, bo wszyscy możemy czuć się tutaj no, zwycięzcami, tak powiem. Dziękuję uprzejmie.